Chłodzenia Gigabyte Waterforce X2 tak nam zaimponowały swoją wydajnością, że postanowiliśmy sprawdzić następny model AIO od Gigabyte'a. Tym razem sprawdzamy tańszy model Aorus Waterforce 2 240, co ważne, bez X w nazwie. Jeżeli spodoba się Wam film, zostawcie łapki w górę, odezwijcie się w komentarzach i jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to gorąco zachęcamy Was do zasubskrybowania naszego kanału, żeby nie ominął Was żaden nowy film. Za każdą reakcję bardzo Wam dziękujemy. Na początek zobaczcie, czym się różni model Waterforce 2 od modelu X2. Rozmiar chłodnicy mamy ten sam, 277 mm długości oraz 27 mm grubości. Pompka nieco mniejszych rozmiarów, na której nie mamy wyświetlacza LCD, ale nie zabrakło na niej akcentu ARGB z logiem Gigabyte Aorus. W przypadku gołej dwójki zakres obrotów pompki jest znacznie szerszy i tutaj należy szczególnie pochwalić niższy próg minimalnych obrotów. W przypadku dwójki dostajemy dwa wentylatory 120 mm na łożysku HDB z podświetleniem RGB, które mogą obracać się z prędkością od 800 do 2300 obrotów. Wentylatory podobnie jak w przypadku modelu X2 łączymy w Daisy Chain, przy czym tutaj nie mamy mocowań magnetycznych i wentylatory po prostu trzeba w siebie wsunąć. Wentylatory w dwójce mają też nieco mniejszy przepływ powietrza i niższe ciśnienie statyczne, ale są to nadal przyzwoite wartości. Waterforce 2 bez Xa podłączamy standardowo do złącz 4 pin PWM oraz 3 pin ARGB. W przypadku dwójki z kompatybilności wypadły nam jeszcze podstawki AMD TR4 oraz STR5 i goła dwójka ma też o rok krótszą gwarancję, czyli dokładnie 60 miesięcy. Najbardziej widoczna różnica według mnie to cena. Waterforce 2 kosztuje bowiem niecałe 5 stówek, czyli blisko dwa razy mniej niż dopakowany Waterforce X2. Nie zostało nam nic innego jak sprawdzić, na co stać Waterforce'a 2 240. Ta sama metodologia testowa, ta sama temperatura otoczenia, czyli procesor i5 14600K, obciążenie w R23, temperatura otoczenia 22 stopnie, tło pomiarowe 36,2 dB, pomiar hałasu z odległości 50 cm od zamkniętej obudowy.
Zaczynamy od maksymalnej wydajności na pełnych obrotach i zobaczcie, że nawet tańszy model Waterforce 2 240 wbija się pomiędzy wydajne układy 360 i wygląda to niesamowicie dobrze dla propozycji Gigabyte. 240 za 5 stówek o wydajności dobrych 360. Jeżeli chodzi o kulturę pracy, to też jest ciekawie, bo w naszych testach wypada ona wyraźnie lepiej niż w przypadku X2. Normalizując generowany hałas do 39 dB musieliśmy zejść z obrotami wentylatorów Aorus 120 do 1500 obrotów na minutę. Testowana dwójka uplasowała się za układami 360 ze stratą około 4 stopni. Wynik jak na 240 i tak bardzo, ale to bardzo dobry. Waterforce 2 240 okazuje się bardzo mocną propozycją. Na układzie 240 dostajemy wydajność jak na 360. Jak najbardziej akceptowalna cena 500 zł za taki układ z podświetleniem ARGB, 5 lat gwarancji i dwójeczka może być świetną alternatywą, jeżeli ktoś z Was szuka bardzo wydajnego chłodzenia procesora w tym rozmiarze. Po testach trzech chłodzeń od Gigabyte nasuwa mi się na myśl bardzo krótkie podsumowanie. Układy wodne od Gigabyte są chyba trochę niedoceniane na naszym rynku. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tych układach, bo jesteśmy tutaj bardzo ciekawi waszego zdania. Link do testowanego dziś chłodzenia znajdziecie oczywiście pod filmem. My siadamy do kolejnego testu i widzimy się ponownie już niebawem. Na dziś to tyle z naszej strony, trzymajcie się, cześć!